Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lukas w kolejnym odcinku z gry w Europa Universalis 4, gdzie gramy jako Kongo. No i dzisiaj zaczynamy od takiego, można powiedzieć, że to mamy taki dość ostry początek, ponieważ zamierzam zaatakować dość szybko Matupę, tym bardziej dopiero co skończyliśmy tutaj wojnę z jakimiś badziewiami już Mutapa, Matupa, nieważne jak to się wymawia, Makuka, nieważne, i tak te państwa zaraz przestaną istnieć. No my musimy się po prostu tutaj teraz w niej wbić. Tutaj te prowincje zostały przez nas okorowane, co prawda jeszcze czekam na jakieś wybuchy buntów, w sumie nawet dość sporawych, 15 tysięcy, 12, 11 tysięcy, masakra totalna. No ale mamy dość spore zapasy manpowera, tutaj ludzi gotowych bawić się wraz z nami na tych terytoriach. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Na razie zajmiemy pozycje wyjściowe do dość szybkiej wojenki. No i tak, teraz jeszcze patrzę, jak my tutaj stoimy z technologią administracyjną 647. No ponieważ miałem jeden dzień przerwy i tak jakoś już nie pamiętam, co ja tutaj robiłem, czego nie robiłem. A, i jakby co, to już zmniejszyłem też flotę, więc tutaj nie mamy co się martwić, że tu już mam przekroczenie. Tym bardziej, że miałem przekroczenie, które mi kosztowało 0,1 dukata, więc nawet szczerze mówiąc nie było o czym tu dyskutować, takie duże było to przekroczenie. No ale zawsze, jak wiemy, wszyscy chcą być idealni, chociaż sami nic nie umieją. Ha, ha, ha! <laughs> Ale pocisk, nie? Śmiejemy się. Dobra, skolonizowaliśmy, znaczy nie skolonizowaliśmy, jesteśmy w połowie kolonizacji tutaj Kongoles, co? Kultura, nieważne, Luanda, czy jakoś to nazywa. Conquer Zumbo. Co to jest Zumbo? No fajnie, tylko że już claima sobie zrobiłem na tą prowincję. Ale to misję bardzo szybko zrobiłem. Early Prestige. Albo to byśmy mogli. Local Development Based Production. To jest jeden zawsze poziom. Local Development cost zmniejszony na ileś tam lat, 10 lat od momentu powstania kolonii. No to zrobimy najszybciej. Early Prestige i Manpower Recovery Speed 10%, co nam się chyba najbardziej przyda, zwłaszcza po wojnie, nie? Tutaj celem tej wojny będzie zajęcie tych prowincji oraz tutaj tej prowincji, więc czeka nas dość fajna zabawa. Mamy tylko jednego dowódcę, chociaż w sumie teraz to powinien bardziej ciebie wywalić, a zrekrutować dowódcę wojskowego. Chociaż też niekoniecznie, bo za chwilę będziemy mieli Overseas Exploration, Colonial Range plus 50%, dzięki czemu może tutaj będę w stanie to skolonizować i wtedy będziemy mogli kolejne obszary zacząć przejmować. Bardzo bym się chciał dostać do Cape'a. Pamiętam, że to jest bardzo dużo złota również podczas kolonizacji. W sumie to tak jakby nie patrzeć. Czekajcie, jak to się robiło. Tak? Ej, to wszędzie mam dość spore szanse na złoto. 7%. No takie jest nie... No, szanse na złoto mamy, tak? Więc to się zawsze przyda. No, najwięcej mam na tutaj na Tropical Woodsy, które tutaj na Wool Slave.
Czyli mam bardzo dużego <laughs> pecha, ale tutaj w tej prowincji mi się akurat ryby zrobiły, no nieważne. Tutaj slave też można było mieć dość sporo, no niewolników. Ale ogólnie jak tak patrzę na te surowce, to naprawdę mamy fajny obszar. Zobaczcie na przykład tutaj ten obszar kilku prowincji. Jakby tu mieć stolicę przeniesioną i zboostować te wszystkie prowincje, to byśmy naprawdę mogli tutaj bardzo dużo na produkcji zarobić. Czekajcie, handel nasz, jak to wygląda? Nie, no dobrze jest. Stąd przesyłamy. Tutaj się samo zbiera, bo mamy stolicę, a tutaj kolektuje. No, jak dla mnie to działa bardzo dobrze w tym momencie. O, podnieśmy utrzymanie naszych fetyszystów. Lecimy z podbojami dalej w takim razie. I akurat ci się umarło. No i widocznie miał dość ostre zabawy tuż przed... Nieważne. O, idealne miejsce są do ataku. Nie ma sojuszu, mamy zaraz ostrą zabawę łącznie ze sobą. Niech mi się morale armii odnowi, atakujemy dalej. I potem ty byś mi został do anektowania. Zresztą ja mogę mieć już kolejnych wasali też. Też niekoniecznie chcę ich mieć. Kilwa, jak ty jesteś duża? 168. To może Kilwę byśmy sobie zwasalizowali po pewnym czasie, bo problem jest taki, że wszystko to, co były tutaj te łatwe, gdzie, znaczy ziemię, tak, no to wiemy, już zostały praktycznie podbite, czyli z naszą religią fetyszystyczną, z kulturą. Gdzie to jest kultura akceptowalna? Są bardziej spolegliwi ludzie. O, jest kultura akceptowalna. No cóż, to w zasadzie zostało przez nas podbite, tak? I tu mamy ten problem, że teraz się zaczynamy wbijać w tą którąś kolejną Afrykę, nie pamiętam. Czekajcie, wschód, zachód, wschodnią Afrykę. <laughs> Tak. No to zaczynam się wbijać we wschodnią Afrykę, no i tutaj kultury są inne, no i dochodzimy do religii sunnickiej, która nie jest fajną religią. Niestety, do podbijania, bo wszyscy wiemy, że to strasznie trudno jest nawrócić na własne zdanie czy cokolwiek. Agresywna ekspansja też by mi się przydała. War takes... Agresywną ekspansję weźmiemy, to ja wtedy sobie zawsze troszeczkę więcej wezmę podczas tej wojny. Bo boję się, żeby mi się to badziewie nie dołączyło. 643 już? Czemu tak dużo? Ale w sumie to jest siódme. To bardzo dobrze, mi to pasuje. Ale nadal nie jesteśmy ahead of time? Czekajcie, ta Portugalia jak to wygląda? 7, 7, 8.
No ale nie jest źle. Przepraszam, że piję podczas nagrania, nie powinienem tego robić, ale jakoś tak mam butelkę pod ręką, mi się zapomniało. Która by mi się tu z rzeczy przydała? Na pewno religijne byłyby dla nas fajne. Zwłaszcza jeżeli planuję grać fetyszystami dalej, to to jest coś, co by mi się bardzo przydało, byśmy mogli szybciej nawracać te ziemię, które będziemy teraz zdobywali. Moglibyśmy też zrobić sobie idee kolejne administracyjne, żeby mieć mniejsze koszty korowania. Settler, tym bardziej, że tutaj mamy kolejny Administration Act. To zwiększa szybkość kolonizacji. Z religią też się tutaj chyba powinno. Morale armii! A nie, to jest quantity, nieważne. Global Trust Religious Unity. No to tak średnio przydatne. Zresztą religijne w ogóle są najbardziej przydatne przez Deus Vult, które przenieśli na końcu. Jest tak słabe. Nie, muszę się zastanowić, które bym chciał. Ewentualnie militarne też bardzo by nam się zaczęły przydawać. Zwłaszcza możliwe, że defensywne by nam się przydały i że będzie walczyli z przeważającymi siłami tutaj. To tutaj defensywne są jak najbardziej wskazane. Zresztą w tym zauważyłem, że też chyba powinien mieć już tu Portugalię, ale nie mam na liście. Jest, Portugalia ma mniej wojska ode mnie? A ktoś pisał w AI very hard plus 50%, no. Że Portugalia powinna mieć 50 tysięcy na starcie, czy coś takiego, nieważne. No a widzicie, nie ma, haha. Take Zumbo, bierzemy to. Lundę. Moglibyśmy wezwać osobno. Lunda, z kim ty masz sojusze? Mutapa, czyli nasz cel, oraz Sakalawa. Czym kurwa jest Czym jest Sakalawa? Czym jest Sakalawa? Muszę nie znać tego państwa. Musi być gdzieś tutaj. W Madagaskarze, tak? Tutaj jest Madagaskar? Chyba tak. Nieważne. Ja jestem do dupy z geografii. No to może tak zróbmy, że wezwijmy też to osobno, bo to nie będzie raczej nic strasznego. Tutaj jest w tej prowincji, że więc możemy zaatakować ich naraz. O, fort mają? No. Jest takie dziwne zobaczyć fort w Afryce. No, weźmy tą autonomię. O, Makua podbijana przez złego sąsiada. Wiedziałem, że oni mają dążenia imperialistyczne i trzeba ich też podbijać jak najszybciej. Gain one stability, favor of Kasongo, Rumable, Came, coś tam, nieważne. Ale mamy fame'a, więc cieszymy się z tym. No i się zastanawiam, czy Nie, zrobimy tak, jak się to powinno zrobić, czyli tu zostawiamy 1000 wojowników. Tu zostawiamy 1000 wojowników i ruszamy dalej z podbojami. Potem zajmiemy te prowincje. Najpierw trzeba wojsko zniszczyć. Bardziej, że teraz mogą być gdzieś tutaj połączone siły, nie? Tak, jest 12 tysięcy. My tutaj się zaraz połączymy i pójdziemy dalej z nimi. Przez Kilwę raczej przejścia mieć nie będą. Czy Kilwa komuś daje przejście? Nie. Ej, no to w sumie jak będziemy tutaj stali, chyba że ty jeszcze dajesz komuś przejście. Dajesz przejście Tambuktu. Tambuktu ma w tym momencie wojnę z kimś, więc chyba będą mogli przekazać. Nie, zobaczymy, no będziemy musieli uderzyć aż na Zimbabwe. Tak mi się wydaje. No ale mamy przewagę tak czy siak liczebną, jakościową armię raczej też. Więc możemy też tak tutaj zrobić. Tutaj zostawmy... O, czekajcie, ci są. Weźmy Friendly Can Attach. Tutaj dajmy... Albo nie, dobrze, bo wspomogą w oblężaniu. Na to wychodzi, show province, więc każmy tutaj naszemu przydupasowi, niewolnikowi. Gdzie oni lecą? Zimbabwe, ok, dalej. I za chwilę uderzymy dalej na południe. Też ktoś mnie pytał, jak działa, o co chodzi w ogóle tu już kilka razy, o co chodzi z tymi nienacjami kolonialnymi, o których może sobie powiemy za jakiś czas, ale bardziej chodzi z tymi trade companies, o to sobie właśnie teraz przypomniałem. No to są takie regiony, tak jak tutaj widać. To są takie regiony, które są wskazane na mapie, tak samo byśmy widzieli te regiony kolonizacyjne, które po prostu, jeżeli mamy w nich ponad 50% trade powera, czyli można powiedzieć udziałów w rynku, nasi kupcy mają 50% udziałów w rynku, czyli można powiedzieć, że tak są prawie monopolistami na tym rynku. Albo można powiedzieć, że mają dużą przewagę już na tym rynku, jeżeli mają te 50%, dostajemy dodatkowego tradera, tak? Żeby założyć kompanię handlową, tutaj widzimy, że Portugalczycy najpierw takie coś stworzyli, trzeba mieć, nie można mieć na danym kontynencie swojej stolicy, czyli Europejczycy mogą zakładać trade companies w Afryce i Azji. Afrykanie mogą zakładać tylko w Azji, a ludzie z Azji tylko w Afryce. No i niestety tak to działa. No, Amerykanie mogliby też zakładać w Afryce i Azji, tak? Bo tam rzeczywiście jest wymóg, żeby nie posiadać stolicy na tym samym kontynencie. Kiedyś chyba było tak, że tylko kraje europejskie mogły, ale to mogło być bardzo dawno temu, a ja wciąż pamiętam tą zasadę, <laughs> więc... Bo to już mówię, no z 3 lata jak się gra, no to można różne rzeczy pamiętać, niekoniecznie każde triki są dobre. Ej, no nie mówcie, że dadzą mi tak łatwo wygrać tą wojnę. Ja tu przecież chciałem jakiejś większej ruchawki, a tu widzę, że jak taka będzie dość malutka. No, mam nadzieję, że ci nie dali mi przejścia.
Nie, ale w zasadzie teraz zdobędziemy bardzo dużo cennych dla mnie prowincji. Raz, dwa, trzy, bo ja jeżeli zajmę Mutapę, to też zajmę Batuę, więc będziemy mieli trzy prowincje ze złotem. Co prawda opieranie gospodarki na złocie to nie jest najlepszy pomysł, bo to wtedy nam rośnie inflacja. O, i ekonomiczne może wtedy by było dobrze brać w sumie. Żeby zwiększyć... Ej, to nie jest głupie, żebym wziął ekonomiczne, o których zapomniałem w tym momencie. Bo to spowoduje, że będzie nas stać na wielką armię. A zawsze jest lepiej mieć kasę na wielką armię, niż nie mieć kasy na wielką armię. A ekonomiczne na przykład z handlowymi moglibyśmy fajnie sobie. No i w zasadzie wojna przeze mnie została w tym momencie już wygrana. Możemy zmniejszyć utrzymanie wojska. Popatrzmy, czy tutaj grożą nam jakieś bunty. Nie. Chociaż nie wiem, czy ja chcę plądrować. W sumie jeżeli ja będę brał te kraje, to raczej plądrowanie na tych prowincjach chcę ograniczyć. Okej, kolejna idea. Bardzo mi to się podoba. I co, mogę już tutaj skolonizować? Tak, bo już nie mamy tego wymogu. Czyli tak, eksploracja zależy od... Bo zawsze ludzie mieli z tym problem. W sumie ja też miałem do zapamiętania tą zasadę, od czego zależy to, gdzie możemy kolonizować i tak dalej. Znaczy od Overseas Exploration i Colonial Range, no to bo wiadomo, gdzie mogę kolonizować, w jakiej odległości. Ale zawsze miałem problem, gdzie coś tam widzimy. To chyba jest zależne od właśnie też Colonial Range w takim razie, skoro eksploracja działa na tej samej zasadzie. Okej, widzę, że tutaj mi brakuje żołnierzy. A, to trójkowy, to muszę mieć 9000 tutaj żołnierzy, żeby to oblegać. Podzielmy to badziewie. Tu zaraz skolonizujemy i zobaczymy, gdzie będziemy szli dalej. Fajnie byłoby pójść może na północ, żeby zdobyć tę ziemię też na północy, chociaż tam będzie islam chyba w tym momencie już. No niestety, fetyszyści są tutaj wypierani, z tego co pamiętam, przez islam. Są eventy związane ze wchodzeniem islamu w tamtym regionie. U, nie fajnie, gangbang się szykuje. Czekajcie, ty jesteś Tumbukta. Powiedzcie, że mi tutaj nie będzie w górę, będą mi tutaj, możliwe, że też mi tutaj wejdą, więc niestety Army Maintenance idzie w tym momencie w górę. To w sumie, który mam poziom militarny? Prawie ósmy za chwilę. Czemu ja armat nie zrobiłem na tą wojnę?
No, tutaj i tak nie przetransportuję tych armat. Zaraz. W sumie Wargola mam. No zostaje mi chyba potem tylko czekanie niestety. No, trzeba będzie stłumić za chwilę te bunty naprawdę. To jest wkurzające. Okej, zdobyliśmy 600 dni, wyjebiście. Bardzo mi to cieszy. Eksploracja. Explore South Atlantic West. Tutaj pójmy. No i będę musiał tą wyspę koniecznie skolonizować. Jeżeli chcę mieć kolonię, to muszę mieć tą wysepkę skolonizowaną, z tego co pamiętam. No jak tam pójdziesz, to oni też na ciebie pójdą. To ty musisz mi paść. Niemożliwe, nie reagują? No i jednych buntowników mamy zmiażdżonych. Się chcieli bawić, a nie wiedzą jak. Okej. Lecimy tu teraz na północ. No już mamy po buntach w naszym kraju. 64%. No ale to wiedziałem. No, czyli dobrze się domyślałem. Sue for peace. No, w najgorszym razie będę musiał poczekać teraz parę lat. Okej. Matupa to ten mnie nie obchodzi. Z tym kończymy wojnę. Korujemy oczywiście. Więc muszę się przed kolejnym odcinkiem zastanowić, co ja będę chciał. Udzielmy teraz im tego wsparcia, bo trochę hajsów mamy. <clears throat> Będę musiał się zastanowić. Będę musiał się zastanowić, nie pamiętam nad czym, ale wiem, że nad czymś ważnym. A, jakie idee będę chciał mieć dla mojego kraju? Tutaj na razie mi się nawet nie spieszy z kończeniem tej kolejnej wojny. No i teraz się zabijecie niestety. A ja raczej nie zdążę wam pomóc. Chociaż, czy tu są góry? No to wyjebiście, udało się. Dobra, kolejny obszar został przez nas dogłębnie zbadany. Więc niedługo możemy zacząć rozdziewiczanie tych ziem konkretnych kolonialnych. To też by nam się przydało. Nie, zrobimy te kolonialne i potem będę nadrabiał te idee. Znaczy technologię. W sumie jakbyśmy graniczyli z Portugalczykami, to pewnie Może byłaby szansa na coś lepszego. Very hard improve relation. Jeżeli by mi się udało mieć jakiś pozytywny sojusz z nimi, pozytywniejsze relacje, pokazać, że jesteśmy chętni do współpracy, a nie tylko do jakichś tam brzydkich zabaw włóczniami, to może by to mi coś dało. Bo oni zazwyczaj są bardziej zainteresowani tymi krajami w Amerykach. Sam jestem bardziej nimi też zainteresowany, bo przecież to są tam punagie dzikusy, nie to co my tutaj. I w sumie bardzo też ważne dla mnie, żeby królowa jak najdłużej żyła oraz nasz Afonso, jak Alfons prawie, też długo żył. 4, 6, 3, bo to są bardzo dobrzy władcy, jeżeli mi przeżyją długo. W sumie mam też całkiem niezłe już dochody. Six support. Minister od inflacji, dwójkowy, mógłbym go posiadać. Albo tutaj. Chyba tak zrobię, że dam się Klerowi trochę ziemi. W sumie, ej, już punkty mogę żądać. Kurka, to ja muszę bezwzględnie tą ziemię nadać. Kler. Tylko gdzie? Okej. Mało takich słabych ziem ogólnie. Gdzie produkcja jest... Znaczy na razie niewolnictwo jest dość nieopłacalne, bo to chyba tylko 2 kosztuje, więc tutaj możemy nadać oczywiście takie ziemie również. Czy jakoś mam dużo takich rzeczy, które mi zwiększa ich wpływy. Kurka wodna, no. Zmniejsza, znaczy na minus 10, minus 10, 513, to już na niedługo. I wtedy mi to wzrośnie. Tylko że ja nie będę pamiętał o tym. Może weźmy tego ministra na razie. Możemy też to zrobić, o czym cały czas zapominam. A to już tyle influenza. Kurde, mogłem mi brać tego ministra, no nic, trudno. National Tax Modifier, teraz mam dwójkowego w takim razie tutaj. Boże, te okularki. On wygląda, jakby dostał dzidą w nie powiem co, nie? Ma taki wytrzeszcz, ten uśmieszek. Stopę. Żeby tam niektórzy nie myśleli o jakichś brzydkich rzeczach. No ale inflacja, czy ona jest u mnie problemem? O kurde, jest. No dobra, no to ten minister się tak czy siak nam przyda. Bo w sumie od unrestów nie potrzebujemy jeszcze. Nie potrzebujemy też ministra od nawracania. Tę wojnę szybko kończyć nie musimy. Wow! Wyjebiście! Plus 3! Jak mnie to cieszy. Z czego ja mam te eventy? Czy to jest w Kongu normalne? A ciebie na razie wycofam w sumie. I zobaczymy, czy już mogę speace-dealować. Zabrałbym wtedy wszystkie graniczne te prowincje.
No i niedługo nas czeka wojna z Kilwą. Muszę sprawdzić, czy któryś z tych krajów, które tutaj powstają. Tak to zróbmy po prostu. To jest najszybszy sposób i olać całą resztę. To zdobędziemy w kolejnej wojnie. Bardziej, że mamy claima i mamy misję. Co prawda dość długi będzie peace deal. Oni nie będą mieli z sobą sojuszy. Kilwa. O kurde, Kilwa można ich mieć na wasalu. Czy ja Kilwie dałem przejście? Mam nadzieję, że nie. No jest trudno. Tu mamy claima. W sumie mamy claima, to już olać to. Dla jednej prowincji to już nie będę nic innego robił. Tutaj teraz musimy się skupić na tym. No i Kiwa zostaje jako nasz potencjalny przyjaciel, wróg. Improve relations, spróbujmy też. Nie, nie, nie z nimi. Przecież po co mi Kilwa, jak ja ich najlepiej będę podbijał, jestem głupi. Okej. Wracamy do poprawiania relacji z Portugalią. Fajnie byłoby się jakoś do nich zbliżyć. Do Portugalii. Ale to jeszcze nie mam pomysłu jak. Dobra, czy ja mogę jeszcze jakieś budynki pobudować? Production. No nie mam dobrze rozwiniętych prowincji. Taxation też nie mam. Trade, Def Army. W handlu możemy jeszcze coś tutaj sobie wspomóc, ale armia chyba tam właśnie była gdzieś fajnie też do rozwinięcia. Okej, dostaliśmy discontent. Ktoś mnie bardzo nie lubi. No i zostanie... Ej, ja już zamiast tego teraz punktów dostaję to. Okej, dobra. Właśnie, zażądałem tych punktów? Oczywiście, że nie, dobra. Będzie 40, no ale jakoś to przeżyjemy. No tu muszę poczekać, no bo co innego zrobię? Możemy 20, będzie 38. To dość szybko też się samo poprawi. Możemy też... Okej, no samo się dość szybko poprawił, to leci ileś tam punktów na... Luan... Co ja kolonizuję? Luandę, tak. To weźmy tutaj, żeby mi się szybciej zrobiło. Discovery! Age mi się zaraz skończy, nieważne. Czy ty jesteś może wiary sunnickiej? Bo przydałoby się wymusić na kimś zmianę wiary. Byśmy mieli do kolejnej tej. Land Force Limit Modifier, Reinforcement Speed. Nie są to fajne skille, no ale cóż ja mam zrobić? Cóż ja mam zrobić?
Zastanawiam się, co ja mam tutaj zrobić. Jakie nasze kolejne kroki muszę przedsięwziąć. No tutaj to mi zaraz skończy. Tutaj nawet dość sporo settlersów rocznie. Mam 16% też na kolejnych. O! Tych podbili. VB. Ej, VB się claima mi dali na to. Przez to teraz, czy ty masz może jakieś relacje z nimi? Z Kilwą? Nie. Właśnie, bo ja złoto powinienem już dostawać. Z golda mam 0,61. To wynika z tego, że nie mam tu ostejtowanych tych prowincji. Będziemy je więc stejtowali za jakiś czas. Land of Opportunity. No i to jest dobre pytanie, czy ja chcę dokończać tą ideę? Czy może w tym momencie powinienem polecieć jednak z dyplomatyczną technologią? To mi korupcję daje, nie? Ale może olać dyplomatyczną technologię. Zróbmy ideę do końca, a potem przecież dostaniemy też zmniejszenie kosztów technologii za rozwinięcie idei, więc to też nam da, sporo tutaj nam da. Będziemy mieli też Chance of New Air, Military Technology Cost. W sumie jakbyśmy to rozwinęli. Dyplomatyczne też by nam się przydały, jeżeli planujemy mieć jakieś lepsze relacje z Portugalią albo mieć z nimi jakieś mocniejsze sojusze. O! O! A to dziwne. Pierwszy raz ktoś mi wojnę wypowiedział. Ja naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnim razem ktoś mi wojnę wypowiedział. Fucking shit! <laughs> No dobra, <laughs> a myślę, że to w dzisiejszym odcinku wszystko. No, Kilwę ukażemy w kolejnym. Dzięki wam dzisiaj za oglądanie. Na pewno czeka nas dobra zabawa. No i widzimy się następnym razem. Hej!